Uuu, wakajki! Jadę na wakajki! Ubrałam se Nike! Jadę na wakajki, na wakajki! <laughs> No tak się cieszę, słuchajcie, że w końcu przybiła ta godzina, że zaraz jadę na, na wakajki, ale najpierw zrobię menu, pedi, idę na fitnessa, założę sobie jakiego dresa, słuchajcie, i dzisiaj wyjeżdżam na wakacje, jak ja się cieszę! Co tu tak huknęło? Jakiś ptasiur do mnie przyleciał, oh my god, walnął mi w szybę! Przepraszam was, kochani, bardzo się wystraszyłam, jakiś ptak mi walnął. Poczekajcie, otworzę okno. Jejku, jak on leży na parapecie! Jakiś biały, biały. A, to bocian! Klekle, boćku, klekle! Przycupnij na stole! Wercia już szykuje, Wercia już szykuje sprajcika i kole. No dzień dobry ci, bocianie. Myślałam, że się coś stało, to calutkie nie potłukło się biały. Mm, mój ku-, mój kochany ty. No i to znaczy zacząć urlop, no ty mój biały bocianie. Wy dzisiaj, <laughs> słuchajcie, no tak się cieszę, że właśnie tak z tym akcentem zaczynam urlop. Patrzcie, jak on leci, zobaczcie, on tak leci, że będzie dzisiaj tutaj tak leciał, tak. No. Kochani, no tak się cieszę, słuchajcie, że jadę na urlop, a w ogóle w tym roku to jest tak zajebiście, że mam okres kroku, słuchajcie, w tym roku jest tak fajnie, bo pierwszy raz naprawdę czuję, że w tym właśnie roku ja się przygotowałam do tego fizycznie i psychicznie, żeby być na tej plaży. Chciałam wam pokazać efekty mojej pracy, bo e, zawsze wam pokazuję e, efekty, że zaczynam ćwiczyć czy coś, a w tym roku jestem na maksa przygotowana. Chcę wam pokazać, jesteście gotowi? No. Jestem przygotowana na te wakacje, na te libacje, mam tyle wina, mam tyle alko, że po prostu do białego rana jest i czerwone, jest i białe, jest i czarne i kurwa wszystko i będzie po prostu tak zajebioza, że no tak się przygotowałam, że ledwo z tym idę. Kto wchodzi na plażę? Kabanos! No tak się cieszę, że zaczynam właśnie dzisiaj wakacje, ale będzie się działo. Ale jestem świeżo tata. Słuchajcie, kochani, jestem mega podjarana i dzisiaj wyjeżdżam na urlop. Mam nadzieję, że wytrzymacie e, beze mnie dwa tygodnie. Ściągaj spodnie i wytrzymaj dwa tygodnie. Słuchajcie, dwa tygodnie mnie nie będzie. E, I promise e, is nagram dla was film, na pewno jakiś na vacation, e, zdam jakiś relation, żebyście nie byli osamotnieni, bo ja wiem, że wy czekacie, że wy czekacie na tę dawkę humoru, na tę dawkę rygoru po prostu.
E, I wiem, że będziecie, słuchajcie, kupiłam tyle alkoholu, bo lubię być przygotowana, zawsze lubię być przygotowana. Jak e, byliśmy na zakupach, to mój syn mówi, mama, dla kogo tyle alkoholu? Ja mówię, dziecko, to jest na prezenty. My musimy mieć zawsze pod ręką coś na prezenty, ale on się nie pytał dla kogo, że na przykład jak ja zmieniam miejsce położenia na plaży, to ja muszę sobie zrobić prezent, bo przeszłam dwa metry dalej, że jak poszłam tam dalej, to też muszę sobie zrobić prezent, to wiecie, wszystko nie wiadomo. <laughs> Nie no, żartuję, po prostu lubię być przygotowana, nie lubię szukać sklepu na, na vacation, więc wolę mieć to wszystko w bagażniku, najwyżej się nie wypije. <laughs> Poważnie, kochani, teraz tak zupełnie poważnie. Jedzie mi tu pociąg, <laughs> to zapierdalaj do Krakowa. <laughs> Słuchajcie, życzę wam cudownych dni beze mnie. Ja oczywiście będę wchodzić, będę wchodzić, czasami będę się pokazywać, bo na pewno jak będę na morzem, to pójdę do Dino po wino, nie? <laughs> Także słuchajcie, na pewno się pokażę. Nie z... O, już zaczyna się wakacyjna przygoda. <laughs> Słuchajcie, więc yy, po prostu życzcie mi miłych wakacji. Mam nadzieję, że będzie cudownie. Słuchajcie, no zaraz jadę na pazy, później jadę na menu, na pewno po prostu jestem taka śmieciuta, że hej, słuchajcie. Życzę wam wszystkim dużo radości, dużo miłości. Uśmiechajcie się, naprawdę uśmiechajcie się. Mam nadzieję, że po prostu będziecie sobie oglądać te moje filmiki wcześniejsze, nie? Że będziecie ze mną i będziecie mi życzyć dużo, dużo słońca, nie? Bo trafiłam po prostu na chyba na zajebistą pogodę. Trzymajcie się, uwielbiam was, uwielbiajcie mnie. Pozdrawiam was. Jadę na wakacje! Uuu!